Bardziej spiąłeś pośladki na tej pętli?
Nie, nie, nie. Czyli dużo jeszcze przede mną. Auto jest super, fantastyczne, ale <clears throat> jeszcze kierowca musi dorównać poziomowi zespołu i samochodu, bo w wielu miejscach jadę źle. No. Za długo posiedziałem w domu i no jeszcze dużo przede mną. No.
Pierwsze miejsce, nie jesteś z niego zadowolony?
Nie, no jestem, ale wolałbym być na przykład trzeci albo czwarty i wiedzieć, że pojechałem wszystko, co mogłem i tak, jak powinienem, a nie pojechałem, więc nie jest z siebie zadowolony.
Nowy system punktacji, wiesz coś o nim? Jak?
No to fajnie, bo faktycznie no, mam maksimum punktów dzisiaj, ale ja na to teraz nie patrzę, jest za wcześnie i żeby liczyć punkty. To dopiero pierwszy dzień pierwszego rajdu. <laughs>
Czy jutrzejsze odcinki też mogą być takie zdradliwe jak dzisiaj dla twoich kolegów?
Jutro będzie chyba bardziej przewidywalnie, będzie chyba mniej cięć, będzie mniej brudu na drogach. Ale zobaczymy.